W kartezjańskim układzie współrzędnym prosta o równaniu 3x plus y plus 2 i możemy ją sobie tutaj podkreślić, przecina parabolę o równaniu y równa się x kwadrat minus 2x minus 8 w punktach A i B. I dzięki temu możemy sobie spokojnie wyznaczyć współrzędne punktów A i B w sytuacji, kiedy właśnie mamy sobie 3x plus y dodać 2 równa się 0 i druga parabola to jest y równa się x kwadrat minus 2x minus 8 i po prostu robimy z tego piękny, ładny układ równań. Ok? No i teraz, ponieważ y jest x kwadrat minus 2x plus 8, no to w miejsce y po prostu postawimy sobie x kwadrat minus 2x minus 8. Czyli otrzymamy, że 3x plus x kwadrat minus 2x minus 8 plus 2 równa się 0. X kwadrat sobie przepiszemy. 3x minus 2x to jest po prostu x i minus 8 plus 2 to jest minus 6 równa się 0. No to możemy tu policzyć sobie deltę. A jest 1, B jest 1, C jest minus 6, czyli b kwadrat to jest 1 do kwadratu, minus 4 razy 1 i razy minus 6, czyli ta delta wychodzi 1 minus minusem daje plus, 4 razy 1 razy 6 to jest 24, czyli delta wychodzi 25, a pierwiastek z takiej delty, czyli pierwiastek z 25, to jest po prostu 5. Teraz możemy sobie policzyć x1 oraz x2, czyli x1 jest równy, kreska ułamkowa, minus b, czyli minus 1, minus pierwiastek z delta, piąteczka przez 2 razy a, czyli 2 razy 1 i tu nam pięknie wychodzi minus 6 przez 2, czyli minus 3 oraz x2 to będzie minus b plus pierwiastek z delta przez 2 razy a, 4 przez 2 to jest 2. Z racji tego, że wiemy, że 3x plus y plus 2 równa się 0 i z tego nawet możemy sobie pięknie wyliczyć, że y to jest po prostu minus 3x minus 2. Jak przekształcimy sobie to do postaci kierunkowej z tej postaci ogólnej, to możemy sobie wyliczyć y1 i y2, czyli y1 to będzie minus 3 razy minus 3 to jest 9 i jak odejmiemy sobie 2, to wyjdzie 7 oraz y2, czyli będzie, podstawiamy dwójkę, minus 3 razy 2 to jest minus 6, minus 2, dobra, minus 6 minus 2, czyli wyjdzie minus 8. No i teraz mamy informację, że wierzchołek A ma pierwszą współrzędną ujemną, czyli x1 jest minus 3, czyli mówiąc inaczej, wiemy, że punkt A ma współrzędne minus 3, 7, natomiast punkt B będzie miał współrzędne 2 i minus 8.
I to była ta prostsza część zadania. Teraz zajmijmy się drugą częścią zadania, bo wierzchołek C leży na prostej o równaniu y równa się minus 1 druga x plus 1. I to będzie dla nas ważna informacja, ale jeszcze nie teraz. I ma pierwszą współrzędną dodatnią. Wiemy, że właśnie odległość tego punktu C od prostej AB wynosi tyle. Dlatego tu pojawił się wzór na odległość punktu od prostej. Ale na samym początku to, co ja będę potrzebował, to ja będę właśnie potrzebował prostej zawierający bok AB tego równoległoboku. W jaki sposób to się robi? Równanie prostej to jest oczywiście y równa się ax plus b. No i ponieważ punkt A i B leży na tej prostej, w końcu jest to prosta AB, to po prostu podstawiamy te punkty. Czyli mamy 7 za y, za x minus 3 razy a to jest minus 3a plus b i to samo za x dwójkę, za y minus 8, czyli minus 8 równa się 2 razy a plus b. No i otrzymujemy w miarę prosty układ równań do rozwiązania, bo wystarczy go odjąć. 7 odjąć minus 8 to jest 15, minus 3a odjąć 2a to jest minus 5a, no i b się kasują. Jeżeli teraz podzielimy sobie to przez minus 5, dostaniemy, że minus 3 równa się a. No i teraz możemy na przykład do pierwszego równania sobie podstawić 7 równa się minus 3 razy minus 3 to jest 9 plus b. Odejmiemy sobie dziewiątkę, czyli minus 2 jest równe b, czyli równanie tej naszej prostej AB to będzie y równa się minus 3a minus 3x minus 2 i od razu przekształcimy sobie to równanie do postaci ogólnej, bo będziemy potrzebować go do odległości punktu od prostej, czyli przenoszę 3x, piszę y, przenoszę minus dwójkę, czyli jest plus dwójka, no i piszemy, że to jest równe 0. I teraz będziemy stosować odległość punktu C od naszej prostej AB, tego oto wzoru. Zanim jednak będziemy korzystać z tego wzoru, musimy sobie stwierdzić jedną bardzo ważną rzecz, że z racji tego, że punkt C leży na prostej y równa się minus 1 druga x plus 1, to znaczy, że punkt C ma następujące współrzędne. No pierwszą ma x-ową, drugą ma y-ową, ale skoro leży na tej prostej, to zamiast y mogę wstawić minus 1 druga x plus 1. I to jest mega ważne, żeby o tym pamiętać. No dobra. To jest odległość, czyli w miejsce d możemy sobie wstawić 9 pierwiastków z 10 przez 5 równa się kreska ułamkowa, pod spodem jest pierwiastek. I teraz co to jest duże A, duże B i duże C? To są te liczby, które tu stoją przy x, y i dwójce. Czyli duże A to jest 3, duże B to jest 1, a duże C to jest 2. Czyli A kwadrat plus B kwadrat, no to będzie 3 do kwadratu plus 1 do kwadratu. Natomiast na górze mamy wartość bezwzględną z.
3 razy x, czyli mamy, a już niech będzie tak, 3x, dodać b razy y0, czyli 1 razy ten nasz y, czyli wyjdzie minus 1 druga x plus 1, plus c, czyli po prostu plus 2. I zamykamy wartość bezwzględną. O, tak to sobie zrobimy. Tutaj na dole mamy pierwiastek z 10, no bo 3 do kwadratu 9 plus 1 10, czyli mamy pierwiastek z 10, więc pomnożymy sobie to przez pierwiastek z 10 i otrzymamy. Pierwiastek z 10 razy pierwiastek z 10 to jest 10 razy 9, 90. Podzielić przez 5, czyli tu mamy 18. A tutaj dostajemy wartość bezwzględna z 3x minus 1 druga x to jest 2 całe i 1 druga x i 1 plus 2 to jest 3. Ja sobie to jeszcze śmiało pomnożę przez 2, otrzymując, że 36 to jest 5x plus 6. I teraz opuszczam wartość bezwzględną, czyli piszę 5x plus 6 jest równe 36 lub 5x plus 6 jest równe minus 36. Ok, czyli odejmuję x szóstkę, czyli dostajemy, że 5x to jest 30. No jeżeli podzielimy to przez 5, to dostaniemy, że x równa się 6. I odejmuję sobie szóstkę, czyli mamy, że 5x jest równe minus 42. No jeżeli podzielimy to przez 5, to wychodzi, że x jest równe minus 8,2. Teraz uwaga, w treści zadania jest powiedziane, że wierzchołek C ma pierwszą współrzędną dodatnią. To znaczy, że tego ujemnego x, który nam tu wyszedł, odrzucamy, a zostaje nam tak naprawdę, że x jest równy 6. Czyli współrzędna punktu C to będzie 6, przecinek i teraz tak, minus 1 druga razy 6, czyli połowa z szóstki to jest 3, z minusem minus 3 i plus 1 minus 2. Na sam koniec musimy obliczyć sobie długość boku BC, tego równoległoboku. Czyli wzór na długość boku BC już jest prosty, z tej prostej przyczyny, że mamy współrzędne punktu B i współrzędne punktu C. Co robimy? Odejmujemy współrzędne x-owe. 6 minus 2 i podnosimy do kwadratu plus i to samo z współrzędnymi y-owymi, minus 2 odjąć minus 8, czyli jest minus 2 dodać 8 do kwadratu. W takim razie długość naszego odcinka BC jest równa pierwiastek 6 minus 2 to jest 4, do kwadratu 16, minus 2 plus 8 to jest 6, do kwadratu 36, czyli to jest pierwiastek z 52, a jeszcze ostatecznie możemy sobie napisać, że ten pierwiastek z 52 to jest pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 13 Czyli 2 pierwiastki z 13. Może te obliczenia nie są jakieś mega mocno skomplikowane dla osoby, które faktycznie ogarnia rozszerzenie, ale dla osoby, które zaczyna rozszerzenie, no ilość informacji i analiza tego zadania jest na tyle trudna, że uważam, że jest to jedno z najtrudniejszych zadań maturalnych.